Siema, Santiago, witam na Hellcase'ie. Kod promocyjny najlepszy na stronie, mam nadzieję, że znasz, jest to kod promocyjny Santi siedem plus dziesięć procent do depozytu i oczywiście dodatkowe gratisy. Przypominam Ci, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, miej to na uwadze. A dzisiaj będziemy otwierać skrzynki z, em, no, jak to się nazywa? No, już Ci pokazuję zresztą, co ja będę owijał w bawełnę. Jak tutaj są nowe skrzynki z charmsami, o charmsy mi, się, mi chodzi. Z charmsami, Armory Charms. W nowym update'cie w C S-ie weszło do gry, e, przywieszki. O przywieszki mi chodzi, tego co mi brakowało, więc dzisiaj właśnie tą skrzynkę będziemy testować. Spróbujmy najpierw na bitwach. Nie wiem, czy mam możliwość otwarcia, y, zwyklaka na tej skrzynce, ale sprawdzimy zaraz, e, po tej bitwie. Dodałem od razu boty i lecimy z pierwszą bitewką. E, ten będzie drogi, no trzy dolary. Przypominam, skrzynka dwa dolary. E, Pamiętajcie też, że otwierając skrzynki na Hellcase podejmujecie ryzyko, że ten wydropiony skin nie będzie najlepszym możliwym do trafienia, ale miejmy nadzieję, że ta bitwa mi się uda i uda mi się wygrać właśnie te charmsy, e, bo to jest ogólnie fifty fifty. Albo ktoś lubi bardzo te charmsy, albo ktoś tak no nie, niekoniecznie przepada za tym, za tą aktualizacją, która miała miejsce w C S dwa. Jak możesz zauważyć, tutaj bardzo ładny charm poleciał, czyli przywieszka dla bota Zima i teraz też fajnego dostał, dostał parówczaka fajnego. Yy, Znowu ten kałach, więc tutaj będzie ciężko to odrobić, ale jak widzisz, bitwa za czterdzieści dolarów i już bardzo ładne te charmsy i przede wszystkim drogie lądują w naszych ekwipunkach. Mamy tutaj kolejne, no jak, dla, jak na razie dla mnie najsłabiej, bo sześć dolarów uzbierałem, a oczywiście bitwę wygrywa ta osoba, która będzie miała najwięcej wartości skinów, ale powoli do przodu, teraz kałaszek nam poleciał, może wyleci coś mega drogiego, to też będzie fajne, a nie, to jeden dolar tylko kosztuje, myślałem, że droższa jest ta przywieszka, bo jednak fajnie wygląda, według mnie, no to jest takie, wiadomo, yy, o gustach się nie dyskutuje, ale mi się podoba. Mamy porcelanowego, no i brakuje nam zaledwie dziesięć dolarów, żeby go przegonić. Ciekawe, czy nam się uda. Fajnie byłoby wydropić jeszcze jednego tego kałacha, bo jednak to przybliżyłoby nas do wygranej. E, dla niego chyba teraz, tak, dla niego droższy, droższa przywieszka i zostało nam pięć skrzynek. Również dla niego. <laughs> dwanaście dolarów do nadrobienia. Czy nam się to uda? No parówczaka dropnął, parówczaka kolejnego dropnął. I kolejna parówa dla niego. Eee, no nie zapowiada się to na wygraną. Jeszcze zobaczmy. O, tego nie widziałem jeszcze w tej bitwie. Trochę podbił stawkę i no niestety bot Zim wygrywa tą bitwę na przywieszki. Więc sprawdźmy sobie teraz, czy to, te przywieszki są możliwe do otwarcia, e, poza bitwami. Ja sobie tutaj, e, skorzystam z filtrowania i wyszukam charm.
I są, są charmsy, także otwieramy skrzynię The Armory Charms. E, I tutaj ktoś trafił nawet ten złoty, złoty nóż, więc spoko. Otworzymy sobie pięć naraz takich skrzynek właśnie z charmsami. I zobaczymy, jaką przywieszkę będziemy mogli mieć na skinie w C S dwa. Widzę, że tu fajne się przewijają, żeby też fajny trafił się, to będzie git. Mamy kałacha, to spoko. dwanaście i pół dolara, e, zwrotu z tej skrzynki, więc dwa dolary na plus. Ja sobie te itemy sprzedaję i sprawdźmy jeszcze raz skrzynę, skrzynkę z samymi przywieszkami. No klikam, co się dzieje? Halo? Halo? F pięć? Może? Ja chyba mam do, dobry internet teraz. Oj, coś się, coś się stało z moim internetem chyba. O, leci, leci, leci! Odbugowało się, już daję full screena i mamy That's Bananas. To jest, e, przywieszka za dwa siedemdziesiąt. No i otwórzmy pięć naraz znowu za dziesięć dolarów. Miejmy nadzieję, że wypadnie nam jakiś fajny, fajna, jakaś fajna przywieszka. Oj, tutaj złoty był bardzo blisko, ale mamy różowego, Lil Monster. Ile on kosztuje, ten Lil Monster? To będzie bardzo duży plus, sądzę. Tak, dwadzieścia dwa dolary wydropiliśmy, a koszt tej skrzyn-, tych skrzynek to było dziesięć dolarów. Jak na razie to jest budżetowa, bo dwa dolary, no to ile? To jest osiem złotych gdzieś. Bardzo budżetowa skrzynka z przywieszkami, a z tego co póki co sądzę po tej pierwszej bitwie i tych zwykłych openingach tej skrzynki, to naprawdę wieje opłacalnością ta skrzynka, wieje opłacalnością, a może komuś trafi się akurat Charms, czyli przywieszka, którą potrzebuje, żeby pasowało mu do broni. Znów mamy zwrotkę, jeszcze raz spróbujmy pięć na raz. Właśnie skrzynek z Charmsami otworzyć i przejdziemy jeszcze na jedną bitwę, sądzę. E, czy tutaj trafimy coś dobrego? Mamy tego doga i porcelankę mamy. I tutaj też zwrotka, dwa dolary na plus, no to ostatni raz. I potem przejdziemy na jeszcze jedną bitwę, właśnie na tą skrzynkę. E, I mamy A W P, Titanium, to będzie droga A W P i tutaj mamy zwrotki też jedenaście, więc no słuchajcie, jeszcze raz otworzę w takim razie, skoro jest profit za profitem, profit goni profit, no to jeszcze raz spróbujmy i mamy nóż, ale zwykły i tutaj chyba będzie w okolicy, e, w okolicy zera, no trzy i pół, więc tutaj straciliśmy na tym otwarciu. Przejdźmy w takim razie na bitwę i dodajemy sobie skrzynię Charms, Armory Charms i dodajmy sobie pięć sztuk na trzy osoby, Create Battle, dziesięć dolarów bitwa, zapraszam boty właśnie do tej bitwy, no i lecimy z tym tematem. Zobaczymy, jak nam wydropi. Oczywiście pamiętaj, żeby sobie skomentować ten film, jeśli nadal oglądasz, to skomentuj, e, daj komentarz na przykład Yy, Paruwa. Komentarz Paruwa poproszę, jeśli oglądasz nadal ten film. I oczywiście zapraszam Cię na Discorda, bo na Discordzie zawsze są konkursy właśnie z komentujących, no i też takie inne konkursy też są, ale jak komentujesz film, to masz okazję dodatkowo sobie zgarnąć jakiegoś skina do gry C S dwa. No i póki co wygrywamy, ale dziesięć centów tylko przewagi mamy i ostatnia skrzynka zadecyduje o tym i chyba wygraliśmy. Wygraliśmy tą bitwę na skrzynki z samymi e, przywieszkami, więc całkiem nieźle. Przypominam Ci oczywiście o kodzie promocyjnym, którego raczej każdy już zna, bo to kod promocyjny Santi siedem plus dziesięć procent do depozytu. Pamiętaj, że na Hellcase'ie trwa aktualnie konkurs. Wystarczy z moim kodem, e, Santi siedem i tutaj końcówka konkursowa wpłacić trzy dolarki na stronę i otworzyć skrzynkę New Beginning. E, wtedy weźmiesz udział właśnie w konkursie na, e, Digla Code Reda i, e, Glocka Water Elemental, który będzie się kończył, jak to oglądasz, to pewnie gdzieś za dwadzieścia dni, więc serdecznie Cię do niego zapraszam. Pamiętaj oczywiście, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i dodatkowo jeszcze pamiętaj, że możesz sobie odbrać daily free codziennie taką skrzynkę Newbie Case, jeśli już tutaj ją odblokowałeś, bo należy, należy ją wcześniej odblokować i taką skrzynkę codziennie możesz otwierać lub lepszą nawet, a jak widzisz tutaj czasami dla kogoś poleci jakiś lepszy skin na przykład za pięć dolarów, a to już jest całkiem, całkiem sporo. Tutaj masz level ranking i właśnie przy pomocy tego level rankingu progresujesz na Hellcase'ie i zdobywasz newbie case, którą możesz otwierać codziennie, co dwadzieścia cztery godziny o północy. No i oczywiście dodatkowe rzeczy tutaj możesz claimować w ramach Twojego progresu na stronie. Przypominam też o różnych trybach, które są na Hellcase'ie, czyli kontrakty, event, który aktualnie trwa, czyli Let It Drop, gdzie są skrzynki eventowe i również masz tokeny, które zdobywasz poprzez otwieranie skrzynek, a także doładowując konto tutaj możesz sobie sklejmować tokeny i następnie wymienić je w trybach eventowych, takich jak e, waluta tutaj, e, takich jak ranking albo generator skinów. Także możesz sobie sprawdzać właśnie tą opcję. Ja serdecznie dziękuję Ci za uwagę. Widzimy się oczywiście jutro. Do zobaczenia. Trzymaj się. Na razie. Cześć. No cześć.